Siemaneczko, z tej strony misssims, a na waszych ekranach wiejskie życie. Caroline wróciła nad ranem z pociągu z wielkiego świata, gdzie była na ślubie Raula. I właśnie pierwsze swoje kroki, jakie tylko pokierowała, zaraz po tym jak się wykąpała i przebrała w piżamę, były oczywiście do Emila. Zobaczcie, już tutaj przy nim sobie stoi, wita się ze swoim synkiem. Myślę, że niesamowicie tęsknił, ale ma brudną buzię. Kelly chyba go położyła po prostu świeżo po kolacji spać. Także tutaj szybciutko z nim jeszcze chwileczkę porozmawiamy. Choć Kelly też oczywiście tutaj wyobraźmy sobie, że od razu próbujesz wydobyć z siostry, e, od siostry jak było, jak się ona czuje teraz w związku z tym całym, całym ślubem i w ogóle, i w ogóle, w ogóle zgrywać twardzielkę, że ciebie to w ogóle niby nie obchodzi. Oczywiście to skreślam, bo to jest podła interakcja, a nie chcę, żeby tutaj siostry wobec siebie były niemiłe. Ciekawi mnie, czy Emil mógłby schodzić po schodach, ale no nie sądzę, bo on nadal chyba nie może normalnie chodzić. Także co dopiero tutaj po schodach. Schodzimy na dół, jak widzimy, Kelly aktualnie bawi się tutaj z, z Mruczusiem. Co się dzisiaj rozpoczęło za święto? Dzisiaj będzie Sylwester, super! Myślę, że może pojedziemy sobie do Lawinii spędzić tego Sylwestra. Zresztą dziewczyny za chwileczkę się zdzwonią. Najpierw sobie tutaj jeszcze troszeczkę ogarniemy w ogrodzie. Co tutaj nam... Aha, że mamy ozdobione niby. No nie wiem, czy jest tak ozdobione, ale okej, skoro tak stwierdzili, to niech tak jak najbardziej będzie. E, choć Caroline, wiem, że pada. Zostaw może małego Emilka. Na szczęście nie jesteś śpiąca, możliwe, że po prostu zdrzemnęłaś się w pociągu, także szybciutko idziemy zebrać cały plon. E, Zawołamy tą Mućkę, która jak zawsze będzie pewnie wielce nieszczęśliwa z nami. Chodź, ty byś mogła w takim układzie... Dobra, wyobraźmy sobie, że one rozmawiały ze sobą. Dobra, weźmy tak to po prostu zróbmy. E, mogłabyś rozrzucić karmę, posprzątać tutaj też od razu kurnik. Powiem wam, że zależy mi troszeczkę na czasie, czy można zebrać jajka, jeszcze jest za szybko. No ale była szósta rano, dziwne, dziwne. To są jakieś miłości, nie mówcie tylko, że powstają kolejne kury, bo już bym ogólnie chciałabym to troszeczkę już zredukować, ale no okej. Okay. Co chciałam wam powiedzieć? Chciałabym, żebyśmy tutaj w miarę szybko tutaj ogarnęli, dlatego że mam dzisiaj pewien plan, ale to wszystko później. Najpierw zajmijmy się naszym ogrodem, naszym obejściem. Idźmy na chwilę do Mućki. Powiem wam, że mam już dodatek rancho, więc już byśmy mogli podziękować Mućce i wziąć konia, ale tak nie zrobimy. Ja o tym długo myślałam i stwierdziłam, że nie, nie ma co. Mućka była z nami od początku. Jak będzie chciała gdzieś kiedyś odejść, to odejdzie. My będziemy o nią dbali cały czas, jak dbaliśmy do tej pory, bo uważam, że dbamy o nią wystarczająco. Ona ma czasami jakieś swoje gorsze humory, ale ja uważam osobiście, że o Mućkę dbamy wystarczająco. No i nie chcę, po prostu nie chcę tego tak robić, że się teraz jej na starość pozbędziemy, bo weszły konie. Jedyne co to pomyślimy, czy może by nie zakupić kilka kóz, bo ko- kozy albo owce mogłyby równie dobrze tutaj po prostu sobie chodzić. One jakoś super nic nie potrzebują do spania. Szczerze mówiąc, jak gram w innej mojej rozgrywce, to one śpią i tak zazwyczaj na zewnątrz, także e, można byłoby o tym na pewno pomyśleć. Wyczyść, wydój, daj jej jakiś przysmak i może, no nie wiem, no przytul ją może, interakcje społeczne, e, zapytaj krowę o pogodę, <laughs> jaki rym.
Tutaj mamy już wszystkie kury nakarmione, jajeczka są, widzicie? Trochę niepotrzebnie zaczęliśmy już panikować. Pokaż, Emilu, co ty tutaj wyprawiasz u góry. Mógłbyś się pobawić zabaweczką, którą mama ci tutaj przyniosła. Proszę bardzo, baw się jak najbardziej. Mamy dwa jajka, dwa z możliwością wyklucia, ale powiem wam szczerze, że ja już nie chcę mieć kur więcej. Nie, nie, nie. Chciałabym już trochę redukować te kury. Wystarczyłyby nam, szczerze mówiąc, trzy. Jeden kogut i dwie normalne i teraz po prostu będziemy pomalutku schodzić. O! Ktoś chce kupić nasz obraz. Oczywiście, że sprzedamy za trzysta dwadzieścia osiem simoleonów. Wydaje mi się, że całkiem fajny biznes tutaj nasza Kelly zrobi. Chciałabym też, żebyś oczywiście zrobiła dzisiaj kilka zdjęć swoim aparatem. Myślę, że na pewno chciałaby go oczywiście używać jak najczęściej się tylko da. Dzisiaj, wiecie, sylwestrowy poranek i teraz szukamy... Um, hmm, nie ma tu nic fajnego do zrobienia zdjęcia, szczerze mówiąc. Jaka beznadzieja. Ej, wy to widzicie? Nie wiem, sylwestrowy, o, sylwestrowy poranek, słońce, niech będzie w dużym rozmiarze, strzelamy zdjęcia i robimy. E, także tutaj nasza Kelly nadal rozwija swoją umiejętność. Caroline, jak ci idzie z Mućką? Czy Mućka dzisiaj ma już trochę lepszy humor? O, udało się. Jesteś zadowolona? Jesteś. No to bardzo cię prosimy, żeby tak <laughs> pozostało. Nie strasz nas więcej, bo zależy nam na tobie, Mućka, i postanowiliśmy cię jednak zatrzymać. To są obowiązki. Mućka, wyduj. Aha, bo po prostu jest teraz znowu nowy podział. W porządku. Myślę też, że sobie zadzwonimy dzisiaj do Lawinii, żeby się jej spytać, Lawinia, co my dzisiaj będziemy... Zobaczcie, z Raulem znowu odbudowaliśmy coś różowego? Dziwne. Zadzwonimy sobie do Lawinii, co my dzisiaj w tego Sylwestra razem robimy. Czy gdzieś jedziemy na jakąś imprezkę? Jasne, nie, oczywiście, że nie. Bardziej tak wiecie, czy u nas, czy u nich. Bo Kelly też nie może się już doczekać. Ona już na pewno, Caroline mówiła od samego rana, zadzwoń, zadzwoń, żebym wiedziała, żebym wiedziała, co robi oczywiście George, bo myślę, że ona pomalutku tym George'em zaczęła się po prostu zaciekawiać. Poczekajcie sobie tutaj oczywiście po drodze poznamy troszeczkę historii sąsiedzkich. Powiem wam szczerze, co jakiś czas fajnie jest to przeczytać. Jakiś jazz nie żyje, nie znaliśmy. Franciszek Wójcik rozpoczął pracę. Wprowadziła się nowa jakaś rodzinka. Niedawno wprowadziła się rodzina, także zobaczcie, miasto cały czas gdzieś tam się rozwija. Ale mieliśmy dzisiaj fajnie mało do zrobienia tutaj w ogrodzie. Czy udało nam się połączyć z Lawinią? Oj, chyba za dużo gadałam, bo ten telefon, słuchajcie, będzie bardzo, bardzo ważny. Uwaga, uwaga, dzwonimy raz jeszcze. I słuchajcie, Lawinia właśnie mówi naszej Caroline, że ma do niej olbrzymią prośbę. Sylwestra robimy u Lawinii, mamy przyjechać, ale zanim tam wjedziemy, mamy podjechać do pewnego domu w pobliżu Lawinii domu, gdzie wprowadził się dopiero co pewien mężczyzna, chyba ze swoją córką. Lawinia sama do końca nie jest pewna. Jedyne co to właśnie słyszała, że pojawił się w sąsiedztwie ktoś nowy i ponieważ ona nie czuje się dzisiaj najlepiej po tym wczorajszym wyjeździe na ten ślub, w jej wieku ta podróż nie była dla niej taka łatwa, to bardzo by poprosiła, żeby dzisiaj właśnie to nasza Caroline zajrzała do tego mężczyzny, bo zazwyczaj to Lawinia taką funkcję pełniła, wiecie, jak Simki, która witała ludzi w sąsiedztwie i potem nawet jak przestała być burmistrzem, nadal tą funkcję tak jakby pełni, zwłaszcza odkąd teraz mamy nową panią burmistrz, która jest bardziej tolerancyjna a propos historii życiowej zarówno Lawinii, jak i Caroline, w ogóle wszystkich ludzi. I po prostu chciałaby, żeby Caroline tam do niego podjechała i spełniła ten jej obowiązek, bo ona już się nie czuje dzisiaj na siłach, bo jest jeszcze wykończona i potrzebuje troszeczkę odespać. I słuchajcie, Caroline, niczego nieświadoma, pomyślała, że okej, skoro Lawinia ją prosi, to oczywiście, że tak zrobimy. Najpierw podejdziemy, zrobimy tutaj może jakiś wystawny posiłek, mamy nawet na wystawne śniadanie, proszę bardzo, zaproszę cię tutaj, Caroline, żeby nie przyjechać do tego pana, wiecie, z pustymi rękoma. Przywieziemy ze sobą swojskie jedzenie z własnych jajek i pojedziemy zobaczyć, kto tam się do tej naszej okolicy wprowadził. Kelly, ty natomiast chyba zostaniesz po prostu na razie z Emilem i kiedy już się rozpocznie Sylwester, to po prostu przyjdziesz tam razem z nim do naszej oczywiście Lawinii, także chodź, pobaw się tutaj chwileczkę, ćwicz raczkowanie, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Szczerze mówiąc, no jestem po prostu zauroczona tym etapem. Nie chcę pozwalać Emilkowi dorastać, bo to jest najpiękniejsze, co by mogło być to jego dzieciństwo. Tego miśka schowamy na razie tutaj. Zobaczymy, jak wygląda ćwiczenie raczkowania. Uwaga, uwaga. Aha, czyli po prostu go zachęcamy, żeby on się chyba do nas przesuwał. Zobaczymy, czy to się nam uda, czy tutaj Emil będzie chciał opłacz. On się zawsze tak biedny zalewa tymi łzami, ale na szczęście potem próbuje i dzięki temu już bardzo dużo umie. Także ja jestem bardzo zachwycona jego rozwojem i mam wrażenie, że Caroline również. Połóż wtedy tutaj proszę Emilka, niech on sobie tam chwileczkę pobawi się zabawkami. Tymczasem Caroline pomalutku kończy przygotowywanie wiejskiego śniadania dla prawdopodobnie nowego sąsiada. Pojedziemy poznać, zobaczymy, jak się ma, co tu robi, kim jest i w ogóle. Także mam nadzieję, że też jesteście podekscytowani. Właśnie tutaj schowaliśmy już śniadanko, no i się wybieramy w podróż. Poczekajcie, oczywiście jedziemy same. Tak jak powiedziałam, dzieciaczki na razie zostają tutaj w domu. I uwaga, uwaga, w strugach deszczu przybyliśmy. Dom robi wrażenie, powiem wam naprawdę. Musiał się tutaj wprowadzić ktoś bogaty, bo ktoś bez pieniędzy nie mógłby sobie na coś takiego pozwolić. Zobaczmy sobie z zewnątrz, jak tutaj to wygląda. Ma tutaj ewidentnie jakieś zagrody dla koni, także podejrzewamy, że gdzieś na pewno będą konie i są, zobaczcie, dwa piękne konie. Co to jest za... To jest seniorka Klacz, Chloe. A tutaj mamy też chyba seniorkę, poczekajcie, nie mogę na nią najechać. Skąd wiem, że to jest seniorka, no bo przed chwilą je tworzyłam, nie? No ale dobra, w sensie adoptowałam tutaj temu panu. Tak, to też jest seniorka, tylko nie możemy teraz tego zobaczyć. Ale ma gromadę kózek, zobaczcie, coś niesamowitego. No wesoło ma na pewno owce i kozy. Tutaj sobie jeszcze pozwolimy troszeczkę tak popodglądać, zanim zapukamy do środka do domu. Co tutaj jeszcze ma? Ma grządki, ale patrzcie ile.
I ile by się tutaj zmieściło, gdyby to człowiek troszeczkę poprzesuwał. Tak naprawdę marnotrawstwo, tylko możliwe, że on na to wszystko nie ma czasu, bo zobaczcie, ile ma zwierząt. To wszystko naprawdę zajmuje bardzo dużą część jego życia, także nie ma się co dziwić, że coś redukuje. Tu mieszka chyba jakieś zwierzę, e, tak nam się wydaje, biała lama, widzimy, także tutaj pan się zdecydował na lamę. No i mamy też kurczaczki, także na całego. Myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby tutaj zapukać. Podejrzewam, że przez chwilę Caroline tak stanęła i na pewno dobrze dotarłam. Ktoś się wprowadził i tak wygląda, co to jest za milioner tak naprawdę. No ale wiecie, różnie bywa. Czasami jest tak, że człowiek już kończy z innymi ludźmi i marzy tylko o tym, żeby się przenieść na wieś, gdzie będzie miał spokój, żadnych sąsiadów, sprzedaje swoje luksusowe apartamenty i może tak właśnie było z tym panem. Tymczasem pukamy do drzwi, pokazuje nam się jego dom, proszę wejść. I szukamy, wołamy, przepraszam, dzień dobry, jesteśmy sąsiadami, przyszliśmy tutaj się z panem przywitać na prośbę Lawinii. Na razie go nigdzie nie ma widać, tylko nie mówcie proszę, że on na przykład bierze prysznic czy coś takiego. Jest i on, pan Thomas McFaris. Za chwileczkę oczywiście go poznamy. Zobaczcie, jaki ma piękny pokój dziecięcy z tym domem dla lalek z nowego dodatku. No po prostu coś uroczego. Tutaj chyba na dole jest i jakaś dziewczynka, dokładnie zgadza się, jest i jego, podejrzewamy, że córka Luna McFaris, nazwisko przynajmniej mają takie same. Nigdzie nie widzimy pani domu. Hmm, czyżby nie było pani domu? Zaraz może się dowiemy. O, przyszedł właśnie pan Tomas, zszedł do nas na dół. Jak pan Tomas wygląda? No, prezentuje się dość apetycznie. E, kurtuazyjne powitanie. Teraz tak dopiero widzę, że pan Tomas ma fryzurę męża Laury. Kto pamięta tamtą rodzinkę, kto był z tamtych czasów z serii całej Laura, to na pewno też to widzi, tylko że ja, no jaką miał na imię mąż Laury? Zobaczcie, już nie pamiętam. W każdym razie on był blondynem, a pan Tomas jest brunetem. No przystojniaczek. Oglądamy go sobie z każdej możliwej strony. Wita nas uśmiechem, także tu już na dzień dobry zyskuje u nas jakieś e, punkty. Bardzo się cieszymy. Przywitamy się z nim w sposób kulturalny. Powiemy, że przyszliśmy tutaj na polecenie troszeczkę, o, kulturalna, na prośbę, może nie polecenie, Lawinii, przywitać go w naszej społeczności. Poczekajcie, porozmawiajmy może o zimnej pogodzie. Spytać się tutaj, wyrazić uznanie dla gospodarza oczywiście. Powiedzieć mu, że normalnie właśnie tutaj zazwyczaj chodzi Lawinia, no ale no w chwili obecnej jest, nie czuła się najlepiej, więc przyszłaś w jej imieniu, że masz pyszne śniadanie i może byłby fajny pomysł, żeby tutaj przyjść zjeść. Widzi, że pomalutku tupta tutaj do Was jakaś dziewczynka, także też oczywiście od razu się kurtuazyjnie z nią też przywitasz. Myślę, że Tomas Ci od razu też powie, o zobacz jak się śmieją, już znajdują wspólny język. Tomas też Ci od razu powie, że Luna jest troszeczkę nieśmiała, dlatego że no nie, mia- nie mieliście łatwo, że twoja żona tak naprawdę zmarła rok temu, Luna ją pamięta i cały czas tęskni i pyta o mamę, dlatego ostatecznie właśnie stwierdziliście, że to będzie dobry pomysł, żeby tutaj zmienić otoczenie, wyprowadzić się, zacząć gdzieś na nowo i stąd też się tutaj znaleźliście. Poczekajcie, nie mówcie, że nie wzięłam tego śniadania. Jest, na szczęście, no już się przestraszyłam. Myślę, że tutaj byś mogła podarować Lunie prezent, bo od razu ci się zrobiło oczywiście szkoda małej dziewczynki, która straciła swoją mamę. Myślę, że gdzieś tam też widzisz w tym tą twoją historię, tylko wy mieliłyście, ty i Kelly miałyście pecha pod tym kątem, że nawet nie miałyście po prostu jakiegoś taty, który by się wami zaopiekował, a byłyście całkowicie same, przez co trafiłyście do domu dziecka. Czekajcie, cały czas szukam jakoś tutaj, daj prezent. O, jest wręcz prezent, przyjazny prezent i podarujemy jej książeczkę. Nasze dzieciaczki mają dość, a tutaj no myślę, że ona też ma dość, twierdząc po wielkości domu, na pewno im nic nie brakuje, ale będzie takiej miło na pewno, jak dostanie tutaj po prostu od nas prezent. Luna jest ciekawa świata, także super. Wydaje mi się, że mimo wszystko no możliwe, że na pewno sprawia swojemu ojcu jakieś kłopoty, ale tutaj wydaje się być przeuroczą wręcz dziewczynką uśmiechniętą, także mam nadzieję, że tutaj to się wszystko dobrze dla nas skończy i będziemy mieli fantastyczne relacje z nowym sąsiadem. Dobra, mogłabyś tutaj ich wszystkich zaprosić, proszę bardzo, zawołaj na wystawny posiłek. Niech Tomas też zejdzie, możliwe, że wiecie, on przeprosił Caroline, że za chwilę do niej przyjdzie, tylko e, przykładowo, nie wiem, musi coś dokończyć na komputerze do swojej pracy. O, zobaczcie, nawet siedzi tutaj przy komputerze, także to pasuje. Musi wysłać bardzo ważny, nie wiem, raport czy coś tam, no bo teraz pracuje troszeczkę zdalnie, ale no mimo wszystko musi tego po prostu doglądać. Caroline, mogłaś na niego poczekać, to jest tak niegrzeczne jeść bez gospodarza, także poczekaj proszę chwileczkę, odłóż ten widelec, okej. I teraz sobie możesz tutaj naturalnie jeść. No i co, Tomasie, możemy tak opowiedzieć ci jakąś śmieszną historię tutaj o naszej wsi, o, tych, o mieszkańcach może przybliżyć mu troszeczkę, ożywioną rozmowę, trochę się po prostu z nim poznać. Myślę, że moglibyśmy nawet tutaj e, porzucać sobie konfetti z powodu tego, że będzie ten sylwester. Ja ci myślę, że to jedzenie ci skreślę, bo jesteś najedzona, a niedawno co e, odzyskałaś swoją linię i na pewno nie chciałabyś jej tracić. Coś tu się <laughs> oczywiście przycięło, ale na szczęście sobie tutaj dalej z Tomasem możemy rozmawiać. Myślę, że jest ci go po prostu bardzo, bardzo szkoda, bo e, musiało to być dla niego ciężkie, że stracił swoją żonę dość młodo, musiał zająć się córką, zapewnić jej jakieś tutaj w miarę dobre warunki, wiecie, i, i tak jakby pomóc jej wyjść z tej straty matki, kiedy on sam cierpiał, bo stracił kobietę, którą bardzo, bardzo kochał. Także myślę, że tutaj naprawdę, zobaczcie, rozmawiali naprawdę o śmierci. Myślę, że jesteś naprawdę y, troszeczkę może nawet zauroczona tym mężczyzną. O, rzuciliśmy konfetti i wydaje mi się, że na pewno tutaj pokusisz się o to, żeby mu powiedzieć, Że dzisiaj u Lawinii, która miała tutaj pierwotnie do niego przyjść, odbywa się taki mały bardzo sylwester i byłoby nam bardzo miło, gdyby chciał do nas dołączyć, bo wydaje ci się, że Lawinia oczywiście nie miałaby nic przeciwko i gdyby tutaj była, też by go zaprosiła. No i myślę, że Tomas w tym momencie powiedziałby naszej Caroline, że niestety y, musi odmówić, bo no co to tu było? Poczekajcie, ja tutaj sobie pitu pitu, a tu koń do domu wlazł. Czy tak naprawdę powinno być? <laughs> Czy tak powinno być? Myślę, że Tomas powiedziałby, wracając do tematu, już pomijając tego konia, że no on by chętnie przyszedł, ale niestety musi odmówić, bo nie miałby z kim zostawić córki. A myślę, że Caroline by mu na to powiedziała, ale Tomas, spokojnie, nie przejmuj się, my wszyscy mamy dzieci i to będzie Sylwester właśnie bardziej nawet dziecięcy niż dorosły, także byłoby nam bardzo miło, gdybyś chciał nam towarzyszyć. I Tomas na to powiedział, wiesz co, to ja już szybko pójdę zrobić moje najlepsze dania, które umiem, nie wiem, co on tutaj akurat miesza, bo musi przykładowo godzinę leżakować, ileś tam jeszcze po... O, zobaczcie, możemy dołączyć do gotowania, spróbujemy dołączyć, pomożemy mu trochę. Musi ileś tam to po prostu, wiecie, leżeć, przechodzić smakami i tak dalej, a z pustymi rękoma nie chcesz przyjść. No i myślę, że na to Caroline mówi do niego, że słuchaj, ja ci pomogę, zrobimy to razem i będzie też zupełnie inaczej. Aha, co on tutaj ugotował? Niby miksturę odprężającą. E, myślę, że możesz jeszcze raz wyrazić uznanie dla gospodarza, e, rzucać konfetti, nie, pochwalić go szczerze i wtedy szybciutko biegniemy już do Lawinii, powiedzieć Lawinii, że zaprosiliśmy tutaj właśnie Tomasa, żeby do niej wpadł na Sylwestra i czy nie ma w ogóle nam nic przeciwko, bo wiecie, to różnie bywa po prostu, nie? Także widzimy się z Tomasem, jak wszystko dobrze pójdzie właśnie już na Sylwestrze. No i faktycznie sąsiad nie mieszka daleko od Lawinii, zresztą sami zobaczcie, tutaj mieszka nasz sąsiad, a tutaj mieszka Lawinia, także szybciutko, ile tylko mieliśmy sił w nogach, przybiegliśmy do Lawinii, żeby powiedzieć, że wprowadził się tutaj taki pewien pan, bardzo sympatyczny pan, który ogólnie bardzo mocno wpadł ci w oko. Po raz pierwszy od dawna jesteś tak bardzo szczęśliwa i że po prostu e, rozmawiałaś z nim chwilkę i trochę złamała ci, złamało ci serce jego historia życiowa, że on tą żonę stracił i w ogóle, i że postanowiłaś go zaprosić na Sylwestra tutaj do Lawinii, żeby Lawinia oczywiście nie była zła. Poczekaj, to z okazji Sylwestra. Myślę, że Lawinia ci od razu powie, że spokojnie, to i tak był taki plan i że ona w ogóle nie czuła się dzisiaj źle, tylko tak właśnie słyszała, że ponoć jest przystojny i samotny i nieszczęśliwy i wie, że ty też jesteś trochę nieszczęśliwa, więc może gdzieś tam się dogadacie. No i Caroline, myślę, że w tym momencie by na pewno powiedziała swojej przyjaciółce, że nie rozumie tego jej takiego, wiecie, działania jakby troszeczkę um, takiego jej działania trochę za plecami, ale że ogólnie jej dziękuję, bo chyba po raz pierwszy od dawien dawna poczuła w sercu jakąś taką nadzieję, że może coś między nimi będzie. Myślę, że też nie ma co przedłużać. Zorganizujemy sobie tutaj pomalutku tego właśnie Sylwestra, chociaż nie wiem, jak my go zaczniemy teraz, No to słuchajcie, no to nie ma w ogóle o czym mówić, to do północy nasi simowie już dawno pójdą do domu. Tymczasem widziałam, że rozpoczął się jarmark. Co to jest za jarmark? Odwiedź go, weź udział w konkursach i wygraj wspaniałe nagrody. No powinniśmy wziąć udział, bo potrzebujemy wygrać, ale my nic nie mamy, żeby wygrać. No wiecie wy co? Ogrodniczy. No dobra, no jedziemy na ten jarmark, weźmiemy po prostu ze sobą Lawinię i po tym jarmarku szybciutko pojedziemy na tego Sylwestra do Lawinii, gdzie zaprosimy naszego sąsiada i zobaczymy. W sylwestrową noc w różnych szaleństwach zdarzają się cuda, więc może, może pojawi się tutaj coś głębszego niż zwykła przyjaźń. I uwaga, przybyliśmy. Oczywiście jest z nami Lawinia. Postaramy się zgłosić, tylko ja nie wiem, czy my mamy czym, bo naprawdę się nie przygotowałam na ten jarmark, ale musimy próbować, dlatego że cały czas brakuje nam tutaj wygranej, żebyśmy mogli tak naprawdę ruszyć dalej z tym pragnieniem. Co my tutaj możemy zgłosić? Mamy cokolwiek do zgłoszenia w ogóle w swoim wyposażeniu? No ciasta nie mamy. No to i tak nam się nie uda. No spróbować możemy. Zobaczcie, co my tutaj mamy. No nie wiem, no postawmy jako czekogodę, ale no nie sądzę, żebyśmy mieli z tą czekogodą tak naprawdę wygrać. Nie przygotowałam się, nawet nie wzięłam rzeczy tak naprawdę z lodówki na sprzedaż. No spróbujemy i tak sprzedać wszystko, co mamy. Nie wiem, kupić coś, może byśmy próbowali brać udział z czymś kupionym. No zaraz zobaczymy. Ta roślina nie wygląda na najzdrowszą, no ale grzyb nie był nasz, także my się tutaj nie przejmujemy. Emily jest w domu, Kelly jest w domu, Kelly na pewno szykuje się już na Sylwestra, gdzie jak wiemy możliwe, że zobaczy swojego George'a. Średnia obręcz do wyszywania haftu. Poczekaj, a nie mamy teraz sprzedawać rzeczy. No to nie. A czemu nie mogliśmy na przykład wystawić naszej dyni? Dziwne. W każdym razie, no teraz sobie sprzedamy tutaj wszystko w takim układzie. Ziółka mamy jednego dla Lawini, musimy w końcu go dać. Sprzedamy szałwie, nawozy, możemy też posprzedawać e, czekogodę. No sprzedajmy ją, po co nam już teraz ona, cebulę sprzedamy i też może właśnie tutaj mleczko. E, troszeczkę udało nam się na szczęście zarobić. Wiecie, już się tak tymi pieniążkami tutaj nie przejmuję, bo my jesteśmy na czysto. Wszystkim już oddaliśmy to, co musieliśmy, zapłaciliśmy za przyłącze, zapłaciliśmy za remont. Także teraz po prostu żyjemy sobie z dnia na dzień. Jak nam zabraknie, to i tak przecież yy, tak naprawdę jemy to, co wyhodujemy, więc na spokojnie. Dobra, tutaj nie widzę nic, co bym chciała kupić, także sobie tutaj przejdziemy. Myślę, że może spróbowalibyśmy, słuchajcie, zadzwonić tutaj do naszego sąsiada, żeby też nam tutaj towarzyszył. Na razie go tutaj nigdzie nie widzę, chyba nie przyszedł, możliwe, że nawet nie wie o jarmarku. Caroline zap- zapomniała mu mówić, że takie jarmarki w ogóle istnieją, bo ona była tak podekscytowana tą wizytą, że ona aż, wiecie co, zgłupiała troszeczkę, także zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Poznasz go z Lawinią, bo też na pewno ci zależy, żeby Lawinia go poznała. Prawdopodobnie okaże się, że Lawinia go już gdzieś tam widziała, chwilę z nim rozmawiała, tylko po prostu nie wiedziała, jak ci ma powiedzieć o tym, że tutaj jest nowy, wolny prawdopodobnie mężczyzna, który może okazać się być fajnym wyborem dla ciebie. Poczekajcie, on się tutaj chyba niby gdzieś pojawił, czy nie chciał przyjść? Poczekajcie, co tam się tutaj pokazało? No zaraz tu będzie, okej, ale nie widzę go nigdzie. Spróbujemy zadzwonić do niego raz jeszcze. Tomas już tu jest, okej.
Zróbmy teraz tak, zablokuj kamerę, pokaż, gdzie Tomas jest. Tutaj, zobaczcie, przybiegł do nas od razu. Myślę, żebyśmy mogli mu teraz powiedzieć, że rozmawiać o najlepszej przynęcie, no może nie, że tutaj jest właśnie taki ala jarmark, że tutaj spotykają się, spotykamy się tutaj jako wiejska ludność, przynosimy różne swoje wspaniałości i startujemy w konkursach. Myślę, że mogłabyś chcieć pokazać mu swoją oczywiście czeko jagodę, powiedzieć, że się zbytnio nie przygotowałaś i że troszeczkę jest to jego wina. Wiecie, tak troszeczkę zalotnie mu to powiedzieć. On by się spytał, dlaczego to jest jego wina. Ona by mu na to powiedziała, no bo przyszłam do ciebie, zagadałeś mnie i zapomniałam o całym świecie. I myślę, że on tutaj by już, wiadomo, puścił do niej jakieś oczko i by sobie tutaj chwileczkę ze sobą porozmawiali. Na jakieś takie większe, romantyczne rzeczy na razie szans nie ma. Nie wiem, może na Sylwestrze stanie się cud, nie wiem, ciężko powiedzieć. Dzisiaj o tym jeszcze nie myślę, bo myślę, że to ani Caroline nie jest taką szybką i łatwą kobietą, ani on, zważywszy na to, że tą żonę jakiś czas temu stracił, też raczej tak szybko otwarty na nowe znajomości nie jest. Dodamy go sobie do grupy, mamy w grupie też Lawinię. Moglibyśmy tutaj wszyscy razem przyjść może na chwileczkę potańczyć do sielskiego folku. Zapraszam, tańczmy razem. Możemy też tańczyć kowbojski taniec, tak jak widzieliście, bo teraz te rancho mi się wgrało i od razu taka opcja się pojawia, tylko myślę, że się tutaj na to po prostu nie zdecydujemy. Kowbojski jakiś tutaj styl niezbyt by nam pasował. Widzimy, że, czekajcie, szkolny bal. Odpuść sobie bal maturalny, Kelly, nie idziesz, bo ty pójdziesz na bal maturalny za tydzień. Ty będziesz jeszcze w liceum i wtedy ci to zorganizujemy. Dzisiaj tej studniówki dla ciebie po prostu nie ma. Tymczasem, jak widzimy, taniec łączy ludzi. Nasza grupa przyszła sobie tutaj potańczyć. Myślę, żebyś mogła teraz tutaj z nią, z nim porozmawiać właśnie może o Lawinii i la, z Lawinią porozmawiać o nim. Nie wiem, czy tak idzie zrobić. Poczekajcie. Poszukam kop piłkę, głębokie komplementy, nie. Pogawędka, plątka, nie, nie wiem, jak to właściwie zrobić. Po prostu zrobimy tak, że zagadasz do niego i do Lawinii w tym samym czasie, wtedy oni będą rozmawiali razem z nami. Zapytaj o zawód i on ci powie, że on jest biznesmenem pracującym teraz już tylko tak naprawdę zdalnie. Opowiedz porywającą historię, a tak jakby to daje mu pieniądze, a co mu daje szczęście, to tak naprawdę proste życie na roli i że cieszy się, że w końcu mógł spełnić swoje marzenia, kupić duży dom z dużą rolą, gdzie może mieć swoje konie, swoje kozy i owce i to daje mu tak naprawdę w życiu szczęście. Myślę, że tutaj ty od razu byś, myślę, że on zdobyłby w ten sposób w twoich oczach na pewno jakieś punkty, dlatego że i dla ciebie wiejskie życie to jest niesamowita przygoda i coś, o czym po prostu marzyłaś. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że tutaj pozwolimy tej naszej trójce się bawić, poczekamy na ogłoszenie po prostu wyników, a potem lecimy na Sylwestra do Lawinii. Wiecie co, jest dwudziesta druga trzydzieści pięć, jarmark skończył się teoretycznie godzinę temu, tylko ja wiem, że oni zazwyczaj o tą godzinę po prostu przedłużają. Poczekajcie, pokażę wam to, żeby nie być taka gołosłowna. O, dwudziesta pierwsza trzydzieści, o godzinę przedłużają, ale to jeszcze trwa. I tak po prostu sobie stwierdziłam, że Kelly, Weronika, George, Maria, Emil i córeczka tutaj Tomasa, czyli chyba bodajże Luna. Wszyscy są w domu Lawinii i tam sobie robią Sylwestra, a my tutaj z nimi robimy sobie tutaj takiego, wiecie, Sylwestra po prostu dla dorosłych, bo szkoda mi stąd... To się jednak skończyło? I co? No, dla... drugie miejsce, my nigdy tego nie wygramy. No, nigdy tego nie wygramy. No szlak mnie zaraz trafi, no który to już jest jarmark? Czwarty? No i okej, teraz się nie przygotowaliśmy, ale a tam dajcie spokój, brak słów. Zostajemy chyba z tym, damy dzieciakom samym bawić się na Sylwestra. Przykładowo Kelly oczywiście zabrała właśnie też od razu tą córeczkę Tomasa, także on się nie musi martwić, mamy na nią oko. A my tymczasem chodźmy sobie teraz tutaj do baru. Tutaj jak widzimy u góry już jest jakieś odliczanie do tego Sylwestra. Ej, czemu Lawinia już nie jesteś w naszej grupie? Nadal masz być. Myśmy nie przyjechali tylko na jarmark, myśmy też przyjechali tutaj na Sylwestra wspólnego. Zapraszam was do baru. Aha, oczywiście <laughs> nie ma nikogo na barze. No dobra, no to i tak tak sobie podejdźmy tutaj razem, obejrzymy sobie to odliczanie do północy e, słynne. Mamy zrobić sobie jeszcze postanowienie. Słuchaj, co ty byś sobie mogła postanowić? Myślę, że patrząc dzisiaj w te ciepłe, brązowe, albo takie wręcz prawie orzechowe oczy Tomasa, zobaczmy, no taki jasny brązik. Myślę, że mogłabyś sobie zażyczyć może miłości. Zobaczymy, czy jest w ogóle takie postanowienie, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Zrób postanowienie zdobyć drugą połówkę. Także miejmy nadzieję, że to się naszej Caroline uda. Ona zasługuje na szczęście jak nikt tak naprawdę inny. Dlatego mocno trzymajmy za nią kciuki. Tymczasem chodźcie, biegnijmy na odliczanie do północy, bo się spóźnimy i za chwilę Sylwester napotka nas tutaj na progu. Tylko myślę, że Caroline i tak by nie narzekała, bo byłby tam z nią Tomas. Myślę, że ona już teraz nie może przestać o nim myśleć. I to jest dziwne, zobaczcie, rano nawet mężczyzny nie znała, a teraz cały czas uśmiecha się do samych myśli na jego temat, także naprawdę mocno musiało ją zauroczyć. Chodźcie, oglądajcie razem odliczanie do północy. Nie zostało już dużo. Uwaga, uwaga, skupiamy się. Czy tutaj ktoś w ogóle włączył odliczanie do północy? Ej, no weźcie. Oglądaj kanał, poczekajcie, bo tutaj mi się wydaje, że to nie jest odliczanie do północy. Ja sobie pozwolę na chwilę <laughs> zatrzymać. Uwaga, telewizja obywatelska? Nie. Musimy zrobić w takim układzie może tak, wyłączymy na chwilę i teraz włączymy od nowa. Oglądaj odliczanie do północy. Dobra, mam. Uwaga, wszyscy się cieszą i odliczamy wspólnie. Uwaga, uwaga. Zostało nam dwadzieścia parę minut tego roku, który właśnie upływa. Przed nami nowy, nowy pełen szans, nadziei. Może na miłość, może tak naprawdę w, jed- w tym pomieszczeniu już jest ktoś, kto w przyszłym roku o tej porze będzie dla nas prawie całym naszym światem. Kto wie, kto wie, czekamy cały czas, aż ta północ wybije. Trochę jeszcze zostało, troszeczkę sobie przyspieszę. Patrzymy tutaj na ludzi, którzy są wokół nas. Jesteśmy naturalnie wdzięczni. Wydaje mi się też, że Caroline specjalnie pozwoliła Kelly, tak wiecie, zrobić Sylwestra dla nastolatków, licząc, że może i ona znajdzie miłość, chociażby tego George'a. Tymczasem właśnie z telewizora wystrzelują fajerwerki, czyli jest północ. Fantastycznie. Myślę, że mogliby się teraz tutaj oczywiście wznieść razem toast. Poczekajcie, zobaczymy, czy my tutaj gdzieś mamy to. Kop piłkę nie mamy, ale mieliśmy na pewno zdrać postanowienie, także powiedz Lawinii, o czym marzysz. Myślę, że Lawinia doskonale o tym wie. Jak widzimy, Tomas chyba tutaj już od razu chciałby iść do domu. Ja myślę, że on po prostu, wiecie, no martwi się o tą Lunę. Podejrzewam, że od śmierci żony nie zostawiał Luny ani na chwilę samej. E, tu widzimy, składamy sobie noworoczne życzenia. Te są najbardziej szczere. Życzymy oczywiście Lawinii wszystkiego dobrego. Tak jak myślałam, Tomas się zwinął. No ale wyobraźmy sobie, że on oczywiście też zdążył jeszcze złożyć tutaj naszej Caroline życzenia i po prostu potem poszedł, bo nie chciał też tak nadwyrężać po prostu innych ludzi, żeby opiekowali się jego córką, bo przywykł do tego, że głównie to on się nią opiekuje. Myślę, że byśmy mogli tutaj sobie zamówić oczywiście drinka, jest wieczór singli, no na razie jeszcze niestety nasz też wieczór. Zamówimy sobie dzisiaj ostrą babunię, a jakże Caroline dzisiaj zaszaleje na całego. Słuchajcie, pozwólmy temu Sylwestrowi tutaj jeszcze trochę trwać. Niech z Lawinią zrobią sobie taki babski wieczór. Wydaje mi się, że dziewczyny na to też zasługują. Patrzcie na te niesamowite niebo nad wiejskim życiem. Widać, że tutaj po prostu nie ma takich zanieczyszczeń i widać jest blask gwiazd. Nad tym pięknym obrazkiem zostawiam Was, moi mili widzowie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, misssims.